Witam serdecznie, kolejny odcinek The Last of Us. Musimy tutaj do uniwersytet. Musimy tutaj iść. No, tak mi się wydaje, że tutaj. Hmm. A tam jeszcze teren jest jakiś, nie? Żeby żadnych tych nie było min albo coś. E, kawałek tylko. Można. Dobra. Można kawałek tylko iść, jechać koniem. Chociaż tutaj można też skręcić w, w tą bramę. I tutaj jeszcze jest teren. A?
Kalus, zostań. Kalus. Co to w ogóle za imię?
Um, trzeba to było przedyskutować z Tomim.
Kalus.
Kalus.
O. Okej, tu pusto wszystko. Wszystko, wszystko puste. Możemy sobie coś odblokować tutaj. dwadzieścia pięć. Szybkie tworzenie. A, weźmiemy to. Szybkie tworzenie. Niech będzie. Co tam? Tu schemat był hydroelektrowni. Ale za bardzo nie był potrzebny. Tutaj nie wejdziemy. Coś słyszałem.
Okej. Żaden z tych budynków nie przypomina lustra.
Pojedziemy do centrum miasteczka. Stamtąd rozciąga się widok na większość kampusu.
Mhm. Tak powiedział nam e, Tommy, że, że odpowiednim budynkiem, którym musimy się zainteresować, będzie budynek przypominający lustra.
To byśmy musieli iść gdzieś w tamtą stronę, nie? Według mnie. Się tam rozejrzeć. Niczego tak za bardzo tutaj nie widać, żeby coś było. Dobra, żeby tylko nikt nas nie usłyszał, nie? Dobra, chyba będzie ok. Pusto.
Wskakuj. No dalej.
Dobra, wszystko, chyba wszystko obszedłem. Żebym coś, czegoś nie pominął, nie? Bo, ale dobra, tam chyba nie pominę niczego. Skocz. Tam jest przejście jakieś. Tu jest, tu nie ma nic. Byśmy musieli to przeskoczyć. O, to trzeba przeskoczyć. I już wiem, że już jestem pewny, że tam coś zaraz będzie. Będzie jakaś akcja zaraz za, za tym. Będzie akcja za tym. Na pewno. Tu sobie pójdę zobaczyć, co tutaj jest.
Zostanę z Kallusem.
Nienawidzę tego imienia.
Przyzwyczaimy się, nie? Do góry można jeszcze iść, patrzcie. Cholera. Elegancko. Ile ja to mam broni? <clears throat> Kurczę, mało. Bardzo mało broni mam. Znaczy broń jest, ale amunicja mało. O. Kurczę, malutko. Fajnie jakby coś znalazł, nie? Bo tam będzie akcja na pewno. Za... Jak to przeskoczymy tamto. Będzie akcja, na pewno będzie akcja. A do góry można iść? Chyba nie, co? A można iść.
Ojej. O. To mnie cieszy. <clears throat>
Tu był punkt obserwacyjny.
To jest dobry znak.
Dobry znak, mówisz? Nic. E, nie miał się ktoś przypadkiem pojawić? Jakiś sens siedzieć tu, jeśli nic się nie dzieje? Wciąż nic. Marc. Przestań robić sobie jaja. Mamy dużo czasu na czytanie. Stoję w warcie w laboratorium, ale męczarnie. Wejście. Pięć nowych rekrutów. Chicago, wejście. No wreszcie jeden z nich dał mi paczkę fajek, bo wykonałem kawał dobrej roboty. Świetnie. Tu nie widać żadnego domu, z takiego budynku, który by przypominał lustra. <clears throat> Krótka falówka by się przydała. No nie mamy, nie? Krótkofalówki, nie? Żeby się tam, nie wiem, jakoś e, poinform-, ten, e, mieć, by być na łączności z, z Eli. By się przydały jakieś krótkofalówki. Tak mi się wydaje. <clears throat> Dobra. Do góry jeszcze mogę iść? Nie, już nie mogę iść. Spoko. I tak dużo terenu było do przejścia. Teraz pójdziemy sobie do e, garażu chyba. Czy, jako, czy jakoś tak. Dobra, jest tu coś? Puść to, puść to. Halo? O, śrubki są. Na wejście śrubki. Śrubki, śrubeczki. Kolejne. Pięknie. O, coś tam jeszcze leży. Okej. <clears throat> I pusto wszędzie chyba już. Pusto. Przejścia. Dalej nie ma żadnego. Stół jest. U. Mamy stół.
Co my tu mamy?
Ale mało mam, ma, mało mam chyba śrubek, co? pięćdziesiąt siedem śrubek. To mało, nie? Chyba. Tu sobie możemy... Yy... Hmm, pojemność magazynka nie mogę. Za trzydzieści rozrzut. To mogę sobie ulepszyć. Hmm. A, bierzemy to tyle. <clears throat> Sobie weźmiemy to.
Okej. I wszystko już. Okej.
O tak, dobra robota.
Dobra robota, mówisz? Cieszy mnie to. Tu jeszcze były śrubki jakieś. Tu jeszcze były śrubki. Ale chyba to nam nic nie da, nie?
Co my tu mamy?
Nie, to nam nic nie pomoże. Bo pamiętam, że tutaj było do blokowania. O, tutaj. Za czterdzieści to jest. Dobra, a mamy trzydzieści.
Tak, dobrze wygląda.
Elegancko. Elegancko. Tutaj są jeszcze śrubki. pięć. O, jakby było jeszcze pięć. Ty, jakbym znalazł jeszcze pięć. O! O, shit. Co to? Miotacz ognia. Ja pierdzielę. Ja. Fajnie. Apteczkę sobie wytworzę. Miotacz ognia. Czego, czegoś tu jeszcze nie czytałem chyba, nie. A, to miałem. Medalion. A czytałem medalion, nie? Czytałem już go. Czy nie? Eddie Fuentes. Eddie Fuentes. Gdzie ja go znalazłem? Gdzie ja go znalazłem? Colby, Colby Reed. To pamiętam. A Fuentes? Nie pamiętam. Okej. To co, skaczemy tam, nie? Dobrze, Eli? Skaczemy? Chyba, żebym znalazł jeszcze pięć gdzieś tych
Czyli co? Ludzie mieszkali tu tylko po to, żeby się uczyć? Chociaż byli już dorośli?
śrubek.
A, chcieli się czegoś nauczyć, poimprezować i zastanowić się, co chcą robić w życiu.
Co chcą robić w życiu?
Pusto. Pusto. Wszędzie. W samochodzie może. W końcu by było coś?
E, nic nie ma. Jak zwykle. Dobra. Będzie akcja.
Wskakuj na konia.
Będzie akcja. Trzeba się rozpędzić. Tak czuję, że będzie akcja tutaj. O, będzie akcja. I?
Ale wielki baran. Byliście jakimiś fanatykami, czy co?
W kwestii sportu?
Tej nic nie ma.
Zdecydowanie tak.
Nic nie ma. Ty masz, można tam wejść? Nie? Nie za bardzo.
Zaraz wracamy.
A, okej.
Nie, nie można tam wejść. A szkoda. Myślałem, że jakaś akcja tu będzie. Ojej, nie ma akcji. Nie, nic tam nie ma. Śmietniki są jakieś.
Uff, zimno się robi.
Taka pora roku.
Jesień. No dobra.
Jak myślisz, ilu ich tu jest? W sensie...
Trzeba mieć sporo ludzi, żeby prowadzić taką operację.
Myślisz, że tam będą ludzie w moim wieku?
Eee, nie jestem pewien.
Hmm? Pusto? Puściutko? No dobra. Otwieramy, co?
Ej, co jest?
To chyba biegacze.
Zostań z koniem. Pójdę sprawdzić.
Jesteś pewien?
Tak, nie chcę, żeby się spłoszył. Zaraz wracam.
Biegacze. O! Sześć? Sześciu biegaczy jest. Jeden jest tu na dole gdzieś. Czy nie? Tak, słychać coś głośno. Nie, nie ma nikogo. Nie, nie ma. Cii.
Ktoś majstrował przy tej bramie.
No, tak? Co my tu mamy? Czytaj. Musieliśmy zabarykadować drzwi prowadzące do generatora na górze. Proszę, korzystajcie z niego oszczędnie. Kończy nam się benzyna. E, czyli ci, co zamknęli, to oni? Możliwe, nie?
Nie ma prądu.
Dobra, no generator jest z góry. Czyli trzeba go włączyć, tak? Dobra, mamy zapas fajny. Śrubek. Schody do góry, dobra. Schody do góry. Suple. O ty. Dobra. Będzie, będzie, będzie akcja sprawdzenia miotacza ognia. Ten chodzi w kółko, tak? Ten chodzi w kółko, to może byśmy go po cichu, co? <clears throat> Idzie, ale tak wiecie, powoli idzie. A, idzie, idzie, tutaj idzie, chyba. Nie, tamten to będzie, tamten. <clears throat> Okej. To zaraz go... Tylko cicho, cicho, cicho. O, ten miał benzynę. To jo, to chyba oni są. Coś mi się wydaje, że to będzie on, będą oni chyba. Ci co ten. Tu można iść też? Można, można iść tutaj, no. Takie góry fajne tam są. Okej. Ten tu łazi sobie. Ten stoi w miejscu. Cholera, ten tak łazi dziwnie. W to i we w te łazi. O, teraz poszedł tam, to może jak on tam pójdzie, to może tego, nie? Załatwić. Może bym zdążył, co? No nie wiem.
Zdążymy, nie? Zdążymy. Zdążyliśmy. Ten się nawet nie, nie zorientował. Połowa. Połowa już, tak? Połowa już. Okej. Idziemy, idziemy po tego. E, tam fajna akcja, szybka będzie. A, ten tutaj jest. A ja myślałem, że on jest po drugiej stronie tego, tej ściany. Nie widziałem go, jak tu szedłem, ty. Spróbujmy, jak to działa, nie? Dobrze. Dobrze, dobrze działa.
No to by było na tyle.
Dobrze działa. I teraz, yy, co, włączamy, tak? Tutaj? Ja włączę, przyjdzie więcej.
Cholera.
Taki cicho chodzi, nie? Tamten poprzedni to tak głośno chodził. Coś mi się tak wydaje. A, tu są schody, dobra.
Poczekaj, bo ja bym sobie jeszcze...
Wiesz, tak sobie myślę, że chyba chciałabym zostać astronautką.
Mi się wydaje, że tam jeszcze teren był do yy,
Poważnie?
Wyobraź sobie, że...
przejrzenia, nie? Coś mi się wydaje. Że wszystkiego nie przeszedłem tutaj. Bo my teraz będziemy do drugiej strony, tam gdzieś. Tam gdzieś będziemy. Tak, za tą, za tą bramą będziemy. A ja tutaj nie pochodziłem sobie jeszcze za bardzo, nie? Tak porządnie. Eli, zgadzasz się ze mną? Za dużo terenu nie będzie, ale coś. Kolejna ten. Kolejny rower. Taki sam jak tamten był. Nie wiem, czy to było w ostatnim odcinku? Przedostatnim? E, nic tu nie ma. Takiego. O, jest, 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 jest. Coś tu mamy. Same butelki, tak? E, same butelki, dobra. Mamy jakieś butelki? Nie mamy, nie? To weźmiemy sobie jedną butelkę. Żeby nie było, nie? Się może przydać. Były momenty, że brakowało nam. I co, to już wszystko będzie? Kolejne dwie kolażówki. Tam już nie, nie? Dobra, to idziemy do Eli. Myślałem, że będzie trochę więcej tego terenu, ale no nie ma, no. Eli czeka? Czeka na pewno Eli. Muszę bramę otworzyć. Prąd jest. Ty, a jak ty, a jak teraz ten? Nie ma, nie ma już tego? Chyba jeszcze chodzi, nie? Ty, bo... Jo, chodzi jeszcze. Benzyny było mało, nie? A jakbyśmy... Ty, byśmy go włączyli, nie? Bo włączyliśmy go. I, i poszliśmy tam, a jakby benzyna się skończyła? Ojej. Ale ten, jakby co, to trochę benzyny mam, nie?
A ty? Kim chciałeś zostać?
Eee, jak byłem chłopcem, marzyłem o karierze piosenkarza.
O.
<laughs> Żartujesz.
Poważnie.
Zaśpiewaj coś.
E, nie.
No weź, nie będę się śmiać.
E, zapomnij.
Joel? Proszę.
Proszę. No i co? Chcesz zaśpiewać coś? Nie, chyba nie. Proszę. Mamy wejść na konia, czy mamy tak po prostu sobie ten? Łazić tutaj. Ale teren, ty. Ja pierdzielę, jaki teren. Kurczę.
Jaki teren. Nic tu nie ma? Nie ma. Koledżówka. Wszystkie takie same. Nie szkodzi. To musiały być dobre te koledżówki. Wszyscy kupowali takie same. Wszystko muszę, w każdy kąt muszę zajrzeć. To prawda, trochę amunicji już jest. Bo tutaj zyskaliśmy sobie do shotguna. O, do tej tak zwanej bombki. Trochę już jest. Ale mi się wydaje, że ten... Tutaj nic nie będzie leżało. Nigdzie. Tak za bardzo. Gra chyba nam sugeruje, żeby na konia wejść. Cały czas. Także tutaj raczej do zbierania nic nie będzie. Tak mi się wydaje. Tak, Eli?
Wskakuj na konia.
Brrr, brrr. Idziemy. To chyba tutaj, nie? Bo na pewno tutaj mamy iść. O, o. Dobra, ile już gram? dwadzieścia sześć minut. Wiecie co? Ja bym chyba tutaj sobie zakończył dzisiejszy odcinek. dwadzieścia sześć minut. Jak ja tu widzę, że coś jest do przeskoczenia, ja to przeskoczę i gra mi się ten wydłuży, nie? Kurczę. Z dwudziestu sześciu na czterdzieści sześć. A tego bym nie chciał. Cholera. Ty zejdź z konia, naciskając trójkąt, a ja wciskam kółko. To schodzi. Patrz, mogę wejść. O, mogę wejść. Ty, nie widziałem, nie widziałem tego. Elegancko. Patrzcie. Mogę wejść sobie. O, medalion kolejny. Najpierw obróć, a teraz czytaj. Alex Ro... Rochner, Rochner, Rosz, Rochner, Rochner. Nie wiem, jak się czyta. Rochner? Tak jak się pisze? Dobra. Ty, no zamiast na śmietnik najpierw, to on od razu na, na ziemię. Ty to jesteś. Nogi sobie połamie, bo coś. Kostkę sobie zwichnie, skręci.
E, tu nic nie ma. Dobra, to co? Ja chyba będę kończył. Nie, na pewno będę kończył, no bo kurczę, ja wiem, że jak tam przeskoczę, jestem taki przewrażliwiony, nie? Że jak się przechodzi, przeskakuje się przez takie rzeczy, to tam zawsze coś odblokuje, nie? I tutaj też się może odblokować e, na przykład dwieście zombie to będzie. Będzie się działo dwieście zombie na mnie pójdzie od razu, nie? No. Albo ci barbarzyńcy, jak oni tam, oni tam mają. Kurczę, no nic nie widać, nie? A zawsze tak jest, że nic nie widać, a jak się przejdzie, to gra odblokuje nam akcję. Piw paf, piu, piu, piu. Ty no, kurczę. <clears throat> Tam jest taki budynek, nie? Jakby ze szkła. O, nie? Ty. Jakby ze szkła, jakby z luster. Budynek z luster. To jest taki budynek z luster. Oni tu mogą być, wiecie? Tutaj może mogą być i pilnować mogą tego terenu tuż przed tym, przed tym właśnie budynkiem z luster. Oni mogą pilnować tutaj, żeby nikt tam nie, nie chodził. Bo wiecie, jeśli to jest szpital, bo raczej to jest szpital, to wokół szpitala wszystkie budynki będą yy, strzeżone, żeby, wiecie, chronić ten szpital, nie? No, tak to właśnie będzie. Dobra, moi drodzy, to co? Yy, jak się odcinek spodobał, to obejrzyj do, obejrzyj do końca. Jak się spodobał odcinek ten, to zapraszam do kolejny, jak już jest. A ja się z wami żegnam, no, w tym odcinku. Na razie i do usłyszenia. Cześć.